Jajka wybuchły. Cześć, jak się macie, ludziska, nazywam się Wezo i zapraszam was do... Dzisiaj będziemy robić bułki, dzisiaj będziemy robić pączki, dzisiaj będziemy robić ciasto. Cokolwiek będziemy robić, jest symulator pieczenia. I to pieczenie będzie wyglądało, to <coughs> będzie wyglądało tak, że będziemy piec. Dzisiaj nie jestem w dobrym humorze, więc poszukałem jakiejś gry, która na pewno mi poprawi ten humor. Prawda? Więc dzisiaj będziemy piec chleb, bułkę. Pół, po, kur... nieważne. Więc co ja muszę zrobić? Padem się chyba nie gra w to. Klawiaturą też się chyba... Ja pie... O! O! Coś się... Coś się sta... Coś się... Coś się stało. Więc jesteśmy w pokoju. Mamy dwie patelnie, więc teraz mogę grać padem, co jest bardzo fajne w takich grach, ponieważ gra staje się być dużo... Staje się być. O, właśnie. Więc dzisiaj gra... Kla, kabla. Dzisiaj gramy w pieczenie bułek. Oczywiście nie obejdzie się bez drzwi z kartonu, do których, w których są fajne. Aha. Okej, jednak mogę robić tak. To jest fajne. Robię takie u, u, u. To jest fajne. Wtedy prawym mogę robić tak. U, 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 nie. U, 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 u. Więc o co tu chodzi? To musimy dodać wszystkie rzeczy do, do, do miski. Kurczak. Słyszałem kurcza. Nieważne. Więc dodajemy wszystkie rzeczy do miski. P- teraz musimy położyć miskę do tego i wtedy musimy nom nom robić. To jest bardzo proste. Czyli co musimy zrobić? To musimy tak, dodać najpierw dodamy to. Biorę tą rękę i robię u, u, tak. Tą rękę niech spierda. Okej, i wtedy, no mam to prawie, ale jednak jeszcze nie mam. I wtedy robię, dobra, wtedy mam to, mam, mam cię. Okej, więc mogę podnosić rzeczy i, krę, i, krę, i, fa, krę, i kręcić nimi mogę też. Fajnie. I wtedy mogę, wtedy mogę obkręcić nimi na bok. Co powoduje, że te miski, że, że wtedy muszę nasypać sto kilo gram. Zamknij się. O właśnie, szybciej. Dobra, prawie sto, prawie, prawie dziewięćdziesiąt dziewięć, więc muszę tylko ciutkę, ciutkę, ciutkę! Jest sto gram, co spowodowało, że stałem się najlepszą grą. Znaczy, jestem kucharz Makłowicz, niech spierda. Teraz musimy wziąć dwa jajka. Oczywiście to nie jest trudna rzecz, bo wystarczy tylko, że lekko tylko wejdę tutaj. O, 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 o. I biorę te. Tak. I unoszę.
Nie wiem, czy mam jajko. Chyba nie mam. Więc teraz opuszczamy to do poziomu jajek. Jajka, widzę, czują się niezbyt komfortowo, więc ja mówię, dobre jajka, dobre, nie martwcie się, ja was, ja was poratuję, jesteście w dobrych rękach. Ha, ha, ha. Oczywiście żarty. Podnoszę, tak. Jajka wybuchły. Wiecie, jajka, nie martwcie się. Jajka będę waszym dobrym przyjacielem. Złapię te dwa jajka. Podnoszę to. Tak. Podniosę, mam nadzieję, dwa jajka. Dwa.
O kurde, podniosłem trzy jajka.
Teraz ja muszę uniknąć tego, żeby wpuścić jedno jajko tam, gdzie nie trzeba, więc co ja muszę zrobić? Nacisnąć strzałkę do góry. Wy tego nie widzicie, bo nie mam drugiej kamery, bo mnie nie stać. I teraz te jajka muszą wylądować tu w misce, więc na-, będę musiał nacisnąć tak, żeby wszystko... Pach! Aha. Oczywiście, wszystkie jajka wylądowały. Ale jedno zostało! Widać, świat chciał jak najlepiej. Muszę się pozbyć tego jajka. Jajko spierdalaj. Spie-, a jajko, weź się już, żartowałem. Idź sobie. Jajko! Jajko! Więc... Jak widzicie, e, środ-, są takie czasy, kiedy jajka jednak chcą, żebyśmy, żebyśmy zostali ich przyjaciółmi. I w przyszłości, w wieku pięćdziesięciu lat, wykluje nam się małe kurczątko, czy dinozaur, zależy, bo to zależy. Więc teraz musimy dodać cukru. Cukier jest bardzo ważny. Cukier zrobimy lewą ręką, bo jak widać lewa ręka teraz zrobiła, dostała wirusa jaj-, jajczycy, więc lewe jajko spierdzielaj. Tutaj niech cię nie widzę. O. Dobra, nie musisz tu być. Chociaż... Uff, przepraszam. Za dużo zjadłem ci bułki. <laughs> Okej, więc bierzemy się za tą... Tak i... I łapiemy to, skurczybyństwo. Trochę rzeczy. sto kilo. Znowu sypiemy cukru. Proszę, sypiemy, bacznie obserwujemy naszą skalę, żeby nie przekroczyła sto kilo. Jest siedemdziesiąt dziewięć kilo. Jest siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt osiem! dziewięć! dziewięć! Jest sto kilo właśnie teraz. Jeżeli mamy tu już wszystko sypane, potrzebne nam tylko jedno machło. Machło jest bardzo łatwo złapać, ponieważ machło się nie ślizga w tej grze. Proszę, otóż machło i chłapamy i podnosimy. I prawie mamy machło już wzięte. I teraz wystarczy tylko wziąć to machło. Tak. I wtedy tylko puścić. I otóż wszystko jest zrobione wtedy właśnie. I, i, takie, i takie to jest proste. Więc teraz co musimy zrobić, to podejść do miski i ją chwytnąć. Prawda? Prawda, więc chwytamy miskę. E, tym się idzie w dół.
Otóż chwytamy miskę. Proszę, nie puszczajcie niczego. Dobra, okej, na wszelki wypadek nie puszczam żadnej gałki strzałki. Lekko się posuwamy do przodu. A, to był kurczak. Okej, jednak muszę trochę wyżej to podnieść, widzę jednak. I do góry podnoszę to... O Jezu, co ja robię?
Yeah!
Co się stało? Co się stało? Wygrałem. Jestem Master Baker Supreme. Co? Co? Co?